Siema, nienawidzę cierpienia i postanowiłam, że nie będę cierpieć. Czy można sobie coś takiego postanowić? Ależ oczywiście, słuchajcie, ależ oczywiście. Jest Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy, ja wam zaraz go otworzę, bo ja go czytam sobie codziennie. I tu jest napisane, chociaż padnie u boku twego tysiąc, a dziesięć tysięcy po prawicy twojej, ciebie to jednak nie dotknie. Tadam! Można. <laughs> Można, to jest biblijne, e, biblijna zapowiedź, że cierpienie wcale nie musi dotykać wszystkich. Co więcej, słuchajcie, dzisiaj sobie czytam, ja, ja w ogóle, um, Jan, apostoł Jan to jest absolutny szef, kozak, y, y, kozak kozaków po prostu i szef szefów. I słuchajcie, tu jest napisane w Ewangelii Jana i teraz zwróćcie uwagę, zwróćcie uwagę, halo, to jest ważne. Trzynasty rozdział, ja mam trzy Biblie przed sobą otwarte, trzy. I yy, trzy różne. <laughs> Mam S N P, mam warszawską i mam tysiąclatkę, bo będę czytać. Yy, a jeden z jego uczniów, ten, którego Jezus kochał, spoczywał obok Jezusa. Kto to powiedział? Jan. O kim powiedział? O sobie. Yy, co wyróżnia Jana z grupy wszystkich apostołów? No to, że Janeczek nie umarł śmiercią męczeńską, moi drodzy. Apostoł Janeczek wierzył, wierzył, on musiał w to wierzyć, bo on mówił sam o sobie, Jezus go kochał. On nie myślał o sobie, że on jest sługą. Może też, jasne, sługą też był, ale on miał tą świadomość, tą, to poczucie, jak on jest bardzo kochany e, przez Jezusa. I no i tak się stało, że on jako jeden, jedyny jest zawsze u, uważany tym wybrańcem, e, że był kochany. Natomiast my w innych Ewangeliach tak nie do końca słyszymy, że on jakiś taki ultra wyjątkowy jest. Gdzie to słyszymy? W Ewangelii jego własnej, Jana, tak? Czyli gościu miał poczucie, że jest ultra kochany. No i ja też mam takie poczucie. Ja uważam, ja to wyczytałam w książce Reinharda Hitlera, bardzo mi się to spodobało, że Bóg, Bóg kocha wszystkich, ale ja jestem jego wybrańcem. No i tak sobie żyję. Tak sobie żyję, słuchajcie. I teraz tak, e, wrócę do e, Edenu, tak? Wrócę do... E, a, nie wrócę. Słuchajcie, ja trzeci raz ten filmik nagrywam, co mi się nigdy nie zdarza, że trzy razy coś nagrywam. I teraz jeżeli ktoś ma wątpliwość i mówi, nie, cierpienie, cierpienie pochodzi od Pana, no to puknij się tu, weź sobie rozbieg i tak sobie puk, w ścianę pierdyknij. E, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, e, weź sobie e, Księgę Rodzaju, pierwsze trzy rozdziały i zobacz sobie, jakie tam cierpienia Bóg przygotował dla ludzi. Zobacz jakie. E, I ja nie widzę żadnych. Adam był sam, to mu Bóg stworzył kobietę, żeby sam nie był. Czyli w Bożym planie jest to, żebyśmy mieli męża, żonę. Tadam, pierwsze. Samotność nie jest Bożą wolą.
E, czy jest tam mowa o jakiejkolwiek chorobie? I don't think so. Nic nie ma mowy, po prostu zdrowi, biegali sobie nago, szczęśliwi, e, w ogóle zero i jeszcze w tym związku, słuchajcie, o to, że oni byli nago, mieli, e, to jest też symbol tego, że nie mieli przed sobą sekretów. Więc jeżeli jakaś babunia, twoja ukochana, będzie ci mówiła, nie, ty przed facetem musisz mieć jakieś sekrety, bo tak trzeba, e, to sobie przypomnij Eden, że nie, mocny związek nie ma przed sobą sekretów. Mocny, zdrowy i prawdziwy. Nie, nikt nikogo nie e, próbuje jakby wygryźć, nikt nikogo nie próbuje jakoś oszukać za plecami, nikt nikogo nie próbuje jakieś tam, wiecie, manipulacje robić, dlatego sekrety nie są potrzebne. My z mężem sekretów nie mamy i żyjemy szczęśliwie. Dobra, czyli tak, choroby nie ma, powodziło im się, no bo wszystko mieli dla siebie, wszystko, cały piękny ogród, tam niczego nie brakowało. To jest plan Boży. E, przyszedł e, zły, przyszedł diabeł, zwiódł człowieka, człowiek dokonał złego wyboru i pierdot jest cierpienie. Dlatego nie mówcie mi, że cierpienie pochodzi od Boga albo że Bóg na coś pozwala. Bo ty jak grzeszysz, czy tam ja, to Bóg nam na grzech nie pozwala. Tak? Nie pozwala, nie ma pozwolenia. A jednak sobie sami pozwalamy. I nagle jak nas spotyka jakieś cierpienie, Bóg pozwolił, Bóg pozwolił. Nikt się nie pytał Boga o zdanie przede wszystkim. Sami otwieramy szatanowi drzwi do naszego życia, a potem ojejku, cierpimy, cierpimy, tak? Słuchajcie, to, to w ogóle nie jest tak. I teraz słuchajcie, ja jeszcze tutaj skorzystam przypowieść Salomona. Dla Boga e, szczęście jego dzieci to jest po prostu najlepsza rzecz. I on po to wysłał Jezusa Chrystusa i po to ten Jezus przyszedł, żebyśmy cierpieć nie musieli. I teraz uwaga, uwaga. O mądrości, o mądrości, co jest napisane. Mądrość jest jednym z darów Ducha Świętego i mamy się o nią modlić. Jest powiedziane, że jeżeli ktoś prosi o mądrość, to niech nie myśli, że Bóg jej, tej mądrości mu nie da. I co jest napisane? U mnie jest bogactwo, sława, dobra, trwałe i powodzenie. Mój plon jest lepszy niż złoto, złoto wyborne, a moje wyniki lepsze niż doborowe towarzystwo. Chodzę ścieżką sprawiedliwości, drogami prawa, darząc bogactwem tych, którzy mnie miłują i napełniając ich skarbce. Skarbce. Nie, serduszko, tak jak ktoś mówi, rozwój duchowy. No jeżeli rozwój duchowy nie przekłada się na rozwój życiowy, to jest lipa, to jest podróba. Ja nie mówię, że każdy ma jachtami pływać i sobie helikopterami latać, ale bieda nie jest Bożym pomysłem. Bieda nie jest Bożym pomysłem nigdy w życiu. Jeżeli w coś takiego wierzysz, to jest e, po prostu niebiblijne, heretyckie i wypatrzające Boże serce. No i mało tego, to już była dobra. Dwie Biblie mamy i lecimy teraz dalej. Pierwszy list świętego Piotra, trzeci rozdział. I co tu jest napisane?
Co tu jest napisane? Kto bowiem, tak, do tego bowiem jesteście powołani, abyście odziedziczyli błogosławieństwo. Tak mówi Biblia, tak. Pierwszy list świętego Piotra. Kto bowiem chce miłować życie, to jest ze Starego Testamentu, ale jeżeli Piotr to przytacza, to znaczy, że to jest nadal aktualne i dalej jest to yy, yy, fragment, na którym mamy się opierać. Kto bowiem chce miłować życie i oglądać dni szczęśliwe, niech powstrzyma język od złego, czyli tak jak ja cały czas mówię, jęzor, gęba, jak lata, jak y, y, psioczymy, psioczymy, narzekamy, marudzimy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I później, Boże, czemu mnie to spotyka? Bo mielisz ozorem negatywnie. E, niech powstrzyma język od złego i wargi, aby nie mówiły podstępnie. Niech zaś odstąpi od zła, a czyni dobro, niech szuka pokoju i niech podąża za nim. Oczy bowiem Pana na sprawiedliwych są zwrócone. Kto jest sprawiedliwym? Nie jesteśmy sprawiedliwi pod kątem naszych uczynków, tylko sprawiedliwości w Jezusie Chrystusie, którą my mamy przez krzyż. Bo poprzez uczynki to sześciuset dwunastu bodajże zaleceń prawa mojżeszowego nigdy byś nie był, nie była w stanie wypełnić, więc nie myśl sobie, że ta sprawiedliwość jest, bo ja jestem taki dobry chłopczyk i taki kościółkowy. Nie, to tak nie jest stąd. E, a jego uszy na ich prośby. Czyli jeżeli ktoś mówi, Pan mnie nie słyszy. W Biblii jest napisane, że jak przyjęłaś Jezusa Chrystusa jako Pana i Zbawiciela i Jego ofiarę krzyża usprawiedliwiającą, to jesteś osobą sprawiedliwą. A Biblia mówi, czyli Jego słowo, które się nie myli, to Biblia mówi, oczy bowiem Pana na sprawiedliwych są zwrócone, a uszy Jego na ich prośby. Oblicze zaś Pana przeciwko tym, którzy źle czynią. To jest Stary Testament i oczywiście grzech nie jest Bogu miły i e, grze, e, Bóg po prostu brzydzi się grzechem. Brzydzi się grzechem, ale skutki naszych grzechów poniósł już Jezus Chrystus. Więc jeżeli ktoś mówi, ale Bóg jest sprawiedliwy, no jasne, że jest. Tylko Jego sprawiedliwość została wykonana na Jezusie Chrystusie, a nie na mnie albo na tobie. Na tym to polega. A czy Bóg jest sprawiedliwy? Jest. Jest. Tylko zamiast ciebie i mnie ukarał Jezusa. Tak, na tym to polega. Bóg jest sprawiedliwy. Jasne, jasne. I ktoś powie, że Bóg jest miłosierny. Jasne. Na czym polega miłosierdzie i łaska? Miłosierdzie polega na tym, że jak nabroiłeś, tak, dajmy na to, ktoś przekroczył prędkość, podchodzi do ciebie policjant i mówi, przekroczył pan prędkość o czterdzieści kilometrów. Wie pan, jaki jest mandat? A ty mówisz, no tak, wiem, przepraszam, spieszyłem się i bla, bla, bla. Szukasz usprawiedliwienia. A miłosierny policjant powie ci, dobrze, nie, nie wypiszę panu mandatu.
Natomiast Bóg jest też łaskawy. A łaskawość polega na tym, że ten sam policjant zabiera cię jeszcze na obiad. I zawozi cię tam, i odwozi. I to jest e, łaska. Ale dobra. O cierpieniu, o cierpieniu. Ja sobie postanowiłam, że ja cierpiała nie będę. Ja będę jak Janeczek albo jak Jabesik, mój ukochany, który się modlił modlitwą, obyś mi prawdziwie błogosławił i poszerzył moje granice, oby ręka Twoja była ze mną i obyś mnie zachował od złego, tak aby mnie ból nie dotknął i Bóg spełnił jego prośbę. Więc ja jestem Jabesik i ja będę jak Janeczek. Czyli e, jeżeli e, Biblia mówi, jeżeli Biblia mówi, że jedyne cierpienie, jakie możemy znosić prawnie, to jest prześladowanie, to okej. To okej. Okay. Podziękujmy Bogu, że żyjemy w takim kraju, gdzie cierpień e, i prześladowań z tytułu wiary tak naprawdę nie ma, więc raczej nic nam się poza e, jakimiś śmiechami i chichami, z, e, czy tam negatywnymi komentarzami, na które mam em, wywalone, nic złego mi się nie dzieje, więc chwała Jemu!